Od ponad roku szukamy miejsca na próby i wszędzie wypieprzają nas po pierwszym graniu.
Oto wasz prawdziwy underground!
Radio, telewizja, festiwalowa wizja, Maryjanka.
Szukam cię po wszystkich klubach.
Fajny facet. Pan redaktor.
Jak się odnosisz do starszych? Greg!
Nigdy nie sądziłem, że ciebie spotkam.
W ilu piwnicach i na ilu ścianach krew spod lamperii.
Wyduś to wreszcie z siebie!
Ona zmienia ludzi w bestie.
Sprzedaj pamięć, kup pamiątkę, nic strasznego się nie stanie.
Ona była w ciąży, potrzebowała pomocy.
To jest ten krzyżyk od Baumana.
Nasze miasto to wspólny dom!
Tak jest!
Za porządki się tutaj weźmiemy. Uderzymy w pradawny dzwon.
Tak jest!
Byliśmy, jesteśmy, będziemy.
Gdzie pracował twój ojciec?
Słońca, modlitwa słowy i hymn. Ostatnia droga Ojca nad światem pięknym i złym. Do wschodzącego słońca.